Cześć, siemanko, witam Was serdecznie na kanale FishingSkills i zapraszam na kolejną relację. W tej relacji skupię się bardziej na tym prowadzeniu, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Sporo osób pisało do mnie, ok, dla Ciebie to jest logiczne, ale jakbyś pokazał dłużej, jak prowadzisz tą przynętę, zanim wetniesz rybę. Także na tym się skupię, tak zmontuję materiał, żebyście to właśnie widzieli. Chciałem też pozdrowić osoby, które gdzieś tam poznałem nad wodą, spotkałem nad wodą Jacka, Kacpra, Karola, którzy, że tak powiem, byli świadkami tego, że jak już człowiek zrozumie tą ideę prowadzenia, to rzeczywiście można mieć fajne efekty. Także pozdrawiam Was serdecznie, panowie. No i co? Zapraszam na relację i do zobaczenia nad wodą. Cześć, hej! I uwaga, co tu mamy?
No to zostałem pobity jednym strzałem.
Jest konisko. Jedno dzisiaj.
30 już ma.
Ten ma 30 na pewno. Ma niewielką przynętę. Może mu focie nawet zrobić. Już nie. Na fotkę jeszcze nie, kolego.
Gratulacje.
No, cięższy chyba troszkę zawodnik. Zaraz zobaczymy.
Sympatyczny. Zobaczcie. Ledwie obracam korbą. Są takie wolne prowadzenia właśnie. I co najważniejsze, przynęta musi być wykonana z silikonu, który ją podnosi. Ona musi pływać, podnosić hak. Jak chcemy sobie zimowo fajnie prowadzić. Jak mamy gumę tonącą, no to tak jakbyśmy prowadzili, nie wiem, skarpetę po dnie. Guma się unosi i robi robotę. Mamy uciąg, także ja nie ruszam szczytówką, ale jestem przekonany, że ta guma tańczy. I kolejny okoń. Tak to się robi. Wolne prowadzenie. Ładny okoń jedzie. Ładny. Względnie. No to lecimy dalej. Teraz w poprzek koryta łowimy. Przed chwilą jeden wyjechał. I spójrzcie. Tu nie ma gwałtownych ruchów. Trzeba się tym leniom po prostu pokazać. Błysnąć oczkiem, czyli delikatnie podbić. Przynęta unosząca się umożliwia łatwiejsze pobranie przynęty. Oczami wyobraźni wiem, że pięknie się unosi, lewituje nad dnem z hakiem. I kolejny zawodnik.
Delikatnie wzięła. Ale ładny czarny grzbiet. O, ej, puszczasz czy nie?
Zielony to jest tamten. To jest u nas.
Tak. I po tej stronie jest Miasto Aniołów, tak zwane, Zielony Most i tam z obu stron obstawiają. I też robaczki, krewetki.
Jest.
Jest. Ale nic, co by gdzieś tam zachwycało. Ale z bardzo wolnego prowadzenia właśnie, nie? Chociaż ci powiem, że ładny, ale nie walczył kolega.
Dokładnie. Wiosny taki.
No nie walczył, widziałeś, ugięcie było delikatne na wklejce.
Tak, no.
Także
To jest ten proguide.
to jest progajdzik, tak. Kocham tą wędkę, mam drugą taką samą. Leć, miśku. Chudziutkie, małe. Zobaczymy, kiedy dojedziesz do brzegu. A kiedy ja. Tylko przynęta musi pływać, nie?
Tak. Tamte chyba pływają, nie?
Nie wiem, tanty?
Tamte.
No, zależy z jakiego są silikonu.
Te wczoraj patrzyłem, to chyba pływają.
Musisz mieć cienki hak, żeby przynęta była w stanie go podnieść, nie?
Haczyki, no to patrzyłem wczoraj do wędka i kupiłem.
Zobacz. Powolutku. Despacito, taka piosenka była, wiesz? To znaczy powoli. Się nie ma co śpieszyć. Pamiętaj, że ryba na żerowanie ma cały dzień. Ryba zawsze ma więcej czasu na żerowanie niż ty na wędkowanie, nie?
Tak.
To też taki wymiarek będzie. O!
No, ładny. No, to czarny oczek.
Także, no ci powiem, że bardzo ładny.
Naprawdę,
Się pięknie wpiął.
jak pan chce jakieś zdjęcie czy coś, to niech pan mówi, to my są lewo.
Nie,
A tam tutaj na Facebooka to zostanie.
to jeszcze młodziutki, słuchaj.
To nie.
I to jest taka woda dzisiaj, że szybkim prowadzeniem byś stał dzisiaj cały dzień i byś nie złowił nawet ryby jednej. No chyba, żeby bolek się jakiś napatoczył, nie?
O, jest?
Wow.
O, fajny okoń.
No. Ja dzisiaj mam taki dzień kucyka już, nie? Można powiedzieć.
Tak.
Bo to są takie okonie, które cieszą, nie? To wiesz.
Takich parę pułapek, żeby...
Fajny taki zielony łobuz. A jak brzuszek?
Pan chce zdjęcie, to pan... Od razu mogę zrobić, nie ma problemu.
Zdjęcie?
Tak, jak pan chce.
Proszę cię, ja mam za duże dłonie. Mam za duże dłonie do takiej ryby. O, fajnie pracuje. Ciekawe, co to będzie. Hamulec nam się odpalił. Podbierak mam jakby co. Powolutku, powolutku. Zmienimy ci kierunek. Już na kolanach jestem. O, sandaczyk. Taki nawet fajny. No. I co? Strzała, gościu. To już taka kurczę medalowa?
Ja ci powiem, tak podbierak chciałem, to gdzie tam ona swoje, nie?
O. O, mi się ładnie hamulec uruchomił.
No. Widzisz coś?
Może chyba tak, Paweł. My podtrzymamy tą tradycję, że my sobie pomagamy, nie?
Oczywiście.
Ale myślę, że to będzie sandacz, wiesz, taki do 35, 40 może. Także nic super. Ale tak, przy dnie się ładnie przy ten, tak, przy dnie.
Ale murarz. Nie, pod wymiarem.
A, wymiarek chyba. Taki drugi dzisiaj, wiesz? No bo nie robię fotki.
Ale prognozy łaskawe, bo się zmieniły, nie?
Słucham?
Prognozy się zmieniły, bo miało być zimniej.
No tak, właśnie miało być chłodniej. Myślałem, że będzie -1, -2. Śnieg pół biedy, no.
No ale co? Bez karaczki.
Pysk na raczkach. No tak, to są te raczki właśnie. One tak pięknie lewitują. Jak tam? Robimy fajny hol? On chce jakiś fajny hol chyba zrobić, wiesz? Co ty mówisz do mnie? Co jest grane? Nie jestem twoim ojcem. Śmigaj. On się zgubił, zobacz, bo to jest młody bez rodziny, nie?
O, już większy. Już ładniejszy. Już trochę ładniejszy. No, taki fajny. Kurde. Chodź, łobuzie. Leć, kolego. Szkoci mi wpajali na muszkę. Im wolniej, tym lepiej. O, ładny siedzi. Teraz ładny jedzie. To już będzie takie pod 30, myślę. 25 na pewno. O. O, to jest 30. Pokaż nam się, dżentelmenie. Jaki jesteś piękny. Ładna ryba. Foteczkę chyba, co? Leć, miśku. No to bez mierzenia, ale tutaj trójka, myślę, taka już oko.
Jeżeli
I ten ostatni odcinek właśnie zrobiłem, bo sporo osób mnie pytało o to prowadzenie. I mówię, a zrobię taki odcinek o tym prowadzeniu powolnym. O tym.
Ale mówię, to jednak mimo to blisko kamerka, że ten, to na filmie to nie widać aż tak, żeby to.
Nie. A tak jak się spotkaliśmy, to jest inna rozmowa, nie?
No.
Zobacz, znowu szczytówkę mi ugięło mocno. O. I taki fajny jedzie, też pod 30, bo waży. Czuję, że ryba waży, nie? To jest ładna ryba.
No.
A nie, mniejszy. Po prostu był charakterny i silny. Widziałeś, jak przymurował na koniec, nie?
Jak ten, no.
Tak kurczę szedł, ale trząsł, nie? Już bym myślał, że sandacz, ale trzęsiawa była cały czas. Leć, miśku. Piątaczek jeszcze. O, patrz, jak one czekają na tego piątaka. Kumplem się może już znamy. Nawet do połowy nie dojechałem jeszcze. Tak wolno prowadziłem. Tak, siedzi. Też fajny okoń. Chociaż to może być... Nie no, trzęsie. Czyżby sandacz? Tak muruje mocno. Okoń. O.
Nie? Mówię, no kurde, ty tyle czasu nic i jeszcze.
Głód. Wędkarski głód.
No.
Fajny okonek.
Zrobiłem mu zdjęcie, a położyłem na śniegu tam do jednego kolegi do drugiego, no i chce się Monikę pochwalić, nie?
Leć, Miśku. Nie, ale zaraz powinno ruszyć spokojnie.
Tą Mikado. To do 200 mg. Miękki jest też, ale to jest połowa w porównaniu do tej. No wiesz, no połowa ceny, nie? I co mi przeszkadza, to nie ma tej przelotki górnej, tej antysplątaniowej.
Jedzie okoń. Czy sandał? Chyba sandał.
Ty, no jak często się owija plecionka.
Nie? To chyba to kolega Jacek z Pruszcza.
A patrz!
A, kurde.
I zapysia. Piękna certa zapysia.
Ładna, no.
No, wzięła. Leć, mordko.
No, tak delikatnie.
No, paluszek delikatnie. Dobrze. I kolejna certa dzisiaj. Pięknie.
Za dziobek.
Za dziobek, tak, tak. Inne się nie liczą.
Za tą wypustkę.
Inne się nie liczą.